Panie! Ja tu po pracę przyszłem!
Czego?
Freddy Fazbear's Pizza. No dobra. Panie! Ja tu po pracę przyszłem!
Czego? A no.
Dlaczego pan w barwach Ameryki pan dmuchasz?
Łódź Bałuty.
Jesteśmy kurwa w Łodzi.
Jesteśmy w dupie. Łódź Bałuty, jesteśmy w dupie. ECPU. O
Wyciągaj pan parówę, idziemy na zwiady.
On oddycha.
Jebać Barabasza!
100% miedzi, mówię ci. I aluminium. Aluminium! O, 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 o.
Ja pana widzę na kamerach. O chuj! Panie, kurwa!
Zostaje piątą.
O kurdzie, panie!
Dobry skurwil jest i mruga. Ale ja też nie.
Panie, bądź pan. Ja się go kurwa boję, gapi się na mnie. Panu wyjebał! Co Przemson trzyma w kapturze? Sezon pierwszy, nocna praca nie popłaca. Dobra, zrobię sobie kanapkę. O, mają tutaj wybielać.
O, do kurwy nędzy jest.
Kanapkę sobie zrobię.
Panie!
Co, coś, co, idę do pana, co się dzieje?
Panie, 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 bo ja piłem, więc ja nie wiem, czy ja widzę dobrze, czy ja widzę źle.
Co, kurwa jebane drzwi. Co? No. Czemu pana krzesło lata?
Tego nie chcę widzieć. Ale powiedz mi, czy ja ich tam widzę, czy mi się wydaje?
Co? Ale co pan widzi? Gdzie? Co?
No kurwa, debilu, wypierdalaj.
Co?
Przez okno spójrz. Spójrz przez okno.
Aaaa! Co to jest?
Widzisz, jakie ujebane okno mam? Widzisz, jakie brudne? Czemu tego nie posprzątałeś?
Panie kurwa, zobacz pan, kto tam stoi, a nie okno brudne!
A, animatroniki.
Umyłby się!
A, to ja widziałem je od godziny, one tu stoją, tak czekałem chyba na pierdol.
Wypierdalaj fotel, czemu ona lata?
Bo tak chciałem.
Prawa grawitacji złamał.
Jestem Bogiem, ja mogę wszystko.
Panie! O co? O nie, to Purple Guy! Ten fioletowy gościu!
To on? A! <laughs> O, spuszczę mu wpierdol. Odzyskam.
Panie, panie, stój pan, nie wiadomo co... Czego wy od nas chcecie?
Dawaj Marcina!
Co? Nie znamy żadnego Marcina, odpierdol się od nas!
Oj, kurwa, znacie Marcina.
A mnie chuj jakiś Marcin, kurwa, dawaj moje narkotyki, masz pierdol, ty fioletowa dziwko.
Ja chcę go zniszczyć! To są moje dragi. Won!
Czy wy nam grozicie?
Tak!
Przemek?
Wojna!
Panie Przemson? Wyciągaj pan parówę!
Chcecie wojny?
Zacznie się wojna nie z tej ziemi.
To dostaniecie wojny!
Panie!
Uuu.
Panie! Aaaa! Panie, bij pan ich! A ja, panie! Panie!
Ała! Nie, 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 stop, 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 stop.
Co się dzieje? Panie!
Żyję, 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 żyję.
Panie! Uciekam pan! Panie, spierdalaj pan! To jest wojna!
Żywcem mnie nie wezmą. Żywcem mnie nie wezmą.
Panie, spierdalam! Łapcie granat, skurwysyny! Gińcie, kurwa, gin!
A!
Baloniarz! Nie, zepsuł mi latarkę, zajebał mi baterię! Gdzie jest Purple Guy? Aaaa!
O nie, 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 nie.
Panie! Panie, jestem w biurze! Chodź do pan do biura, szybko!
A! Szybko, do biura, do biura. To jest jedyna.
Panie, chodź pan szybko! Idę tu!
O, stój to tupę.
Patrz pan na kamery! Kurwa! O, ona tu biegnie!
Ich się nie da pokonać.
Ona tu biegnie! Rozpierdala rzeczy!
Ich się nie da pokonać.
Korytarz!
Dobra. Szykowałem coś całe życie.
Korytarze! Słyszę jak się ten skurwysyn śmieje.
Szykowałem coś całe życie.
Gdzie to coś jest? O, to rozpierdala tam! O, ona tam O kurwa!
Poczekaj. Zamknij za mną drzwi.
Pana! Pana! Nie, proszę pana! Nie da mnie tak łatwo! A! A! Panie! A!
Udało się. Udało się. Udało się. Poszła jedna. Poszła jedna cholera w cholerę.
Wiecie, skurwysyny!
Czemu to podpalasz? Czemu tu się wszystko pali?
O, panie, uważaj pan!
Au! Czekaj, zabarykadujemy to. Au!
Panie!
Czemu do swoich strzelasz? Kurde.
A! Panie, to my ich mamy zabić, a nie pan mnie. To wszyscy?
Ale czekaj.
Pierdalaj pan z tym automatem.
Czekaj.
Gdzie jest Purple Guy?
A nie wiem. Czekaj. Właśnie, on jest najważniejszy.
Gdzie ten skurwysyn?
Ej, czekaj. Słyszę coś. Słyszę coś. On jest w środku.
Gdzie?
Czekaj, on jest w środku. Musimy to zamknąć. Musimy zamknąć to. Szybko.
Trzeba go zamknąć!
Ja mam klucze.
Szybko! Panie, ja mam gdzieś narzędzie do tego. Gdzie to jest? Szybko, gdzie ja mam te narzędzie? Barykady, gdzie jest te barykady? Nie mam. Panie! Mam miotacz ognia. Wie pan, co robić.
Poczekaj.
Zabarykaduj to pan deskami jakimiś. A to trzeba od środka! Bo to tak się nie rozprzestrzeni. Panie!
Chodzimy. On jest w biurze. Chyba jest w biurze. Czekaj. Mam pomysł.
Zagruzujemy śmiecia!
Mam pomysł. Mam pomysł. Szykowałem coś całe życie. Mam coś specjalnego na tę chwilę. Chodź.
Dobra, panie, spierdalamy.
Spójrz. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Mam coś specjalnego. No chodź tu. Chodź szybciej.
Panie, czekaj, bo ja tu muszę porządnie wypełnić. Panie, zamknij pan te drzwi.
Czekaj. Dobra, odsuń się. Odsuń się, musimy się odsunąć. Musimy się odsunąć. Musimy się odsunąć. Zobaczysz, co to będzie.
Jest pan pewien, że to bezpieczne?
Nie, ani trochę nie jest bezpieczne.
Panie!
Żyję, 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 żyję. Żyję, żyję. Gdzie jesteś pan? Gdzie pan jest?
Niech dycha!
Nienawidzę tego miejsca!
Nigdy już więcej w żadnej pizzerii nie będę pracował. O nie, kurwa. O nie. To był ostatni raz.
Proszę pana. O! Udało się, proszę pana. Co teraz?
Co teraz? No jak to co teraz? Poczekaj, mam coś specjalnego przygotowanego. Na tę chwilę.
Ja też mam. Ja też mam coś specjalnego do tego.
Ja mam coś specjalnego. No. Chodź tu.
Się upewniam!
Chodź tu, chodź. Już nie mógł tego przeżyć. Chodź, tu coś jest. Brokuły mam, chodź.
Pana, ja nie chcę!
A to więcej dla mnie będzie. Uuu. Panie.
Się wolę upewnić jeszcze. Wszystko z dymem!
Mam coś, po czym na pewno już nie będzie nic zbierać z tego miejsca, nic nie będzie. Czekaj, mój słynny nóż. Teraz pięści. Dobra, panie.
Czy my w tym momencie popełniliśmy przestępstwo?
Tak. A co?
Jebać!
Ej, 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 ej. Weź tu uważaj, tu mnie jeszcze podpalisz. Ej, bo ja w sumie jest takie, ej, bo...
No.
Kurwa, panie, czekaj pan. Panie, bo skoro my mamy teraz gdzie pracować, spaliliśmy to pizzerię, policja będzie nas szukała, właściciel pizzerii będzie nas szukał.
No. No. Co tak uderza?
Nie wiem, co tak uderza.
To to auto?
Poczekaj. Chodź. Musimy stąd odjechać.
Może to on ginie?
On już zginął na pewno, dawno temu.
Mamy nadzieję. Proszę pana, trzeba odjechać. Jedziemy.
Jedziemy. Czekaj.
Ziu!
Ale się ładnie fajczy. A mogliśmy pianki upiec.
Dobra, chodźcie, bo Adam, wiesz. Ej, bez kitu, albo kiełbaski. Albo szaszłyka i grilla w ogóle zrobić.
No. Dobra, za późno, panie. Dobra.
Idź pan, panie.
Panie, jedziemy do naszego hotelu. Wie pan, gdzie to jest? W mieście Mobenix. Zna pan drogę do tego?
Synek, ja znam drogę do każdego miasta, do każdego burdelu.
No i zajebiście. Widzimy się na mieście. Panie, jedź pan. Po prostu pan jedź. W drugą stronę, debilu jebany.
Dobra. Ale nie ucz ojca dzieci robić, bo cię twój stary nie robił palcem, co?
Co?
Czekaj.
Panie! Dawaj pan, jedziemy, no.
Panie, słuchaj, panie. <clears throat> Wiesz co, może picie nie było najlepszym pomysłem przed jazdem.
A wiesz pan? Jedź pan, dawaj. Już prawie jesteśmy na miejscu. Idziemy do naszego nowego mieszkania. Kurwa. O, patrz pan, skręcaj pan, tutaj.
5,50.
Jesteśmy.
Kurwa, chujowy ten twój samochód, nie umie skręcać. O, czekaj, garaż jest, garaż jest. A.
Jesteśmy, panie. Panie, powoli pan, gdzie się pan śpieszysz? To jest to miejsce. Hotel, najpiękniejszy, pięciogwiazdkowy. Dobra, panie.
Apartament.
Tutaj taksówkę się zamawia.
Okej.
Dobra, panie, chodź pan. Idziemy.
Ja idę pierwszy. O. O.
O, pan jest tego recepcjonistą?
Ty, co on tak gada, tak dziwnie? A ja wiem, dobra.
Ale on nie gada. Panie, ty masz omamy przez te fajki? On nic nie mówi. Panie!
On kurwa gada.
Czy pan rozumiesz kurwa polski czy angielski?
Czekaj, czekaj.
Ale mu szczena opadła. Co ty?
Panie!
O kurwa, pan mi oblał jakimś żółtą substancją.
Nie, nie chcesz wiedzieć, co to było. Dobra, panie, mam pana w dupie. Ja chciałem panu powiedzieć, że my idziemy dokąd tam mamy iść i chuj ci w dupę.
A właśnie, pana, mam dla pana prezent. No, Przemek! Panie, przestań! Masz pan prezent, tutaj mam taki prezent, proszę bardzo. Idziemy. O, żyję.
Ja idę najwyżej.
Ale panie!
No poczekaj, byłem pierwszy.
No poczekaj pan. Na mnie.
Jeszcze raz klikniesz ten guzik, dziwko, to cię zastrzelę.
Drugie piętro, pamiętaj pan.
Ja wybrałem czwarte, dziwko.
Kurwa, drugie!
Jeszcze raz?
Drugie piętro! Panie! Chodź panie, powoli, powoli. Dobra, panie, trzeba umeblować nasze mieszkanie.
Dobra, ja mam wszystko w moim kapturze, to pamiętaj. No choja, poczekaj, mam kolejną.
Panie, panie, gotowe, gotowe.
Ha, pa, pana mój trik.
Trzeba teraz zapisać nasz dom, stan domu. Okej, zapisany. Panie, a chodźmy odwiedzić sąsiada, co?
O, co mamy dzisiaj za piękny dzionek. Mam nadzieję, że dzisiaj nikt mnie nie zaskoczy, bo moje drzwi już wytrwały bardzo dużo, ale teraz nie ma już.
O,
Siema sąsiad. Adam, chyba zabiliśmy sąsiada.
coś ty, panie, zrobił! Ja zostaję w domu, nie wychodzę do niego.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Zabijesz pan jakiegoś biznesmena!
Kurwa, chuj, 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 chuj z tym.
Moje drzwi!
Czekaj, zamknę mu drzwi, zamknę mu drzwi. O, dobra, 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 dobra.
Kury. To ostatnie z nowej kolekcji.